Z aurą niezliczonych tajemnic, mrok przeszłości skrywa zagadki i ciekawostki, które fascynują i budzą ciekawość. Konflikty i sojusze, obietnice i zdrady, splątane losy w momencie, który definiuje najludzkie z potrzeb. Miłość. Witajcie, podróżnicy historii. Dziś odkryjemy, jak wyglądała noc poślubna w średniowieczu. Jesteście ciekawi? Zanim przejdziemy dalej, dajcie nam swój super like i bez dalszej zwłoki. Zaczynajmy film. Zakazany ołtarz. W sercu średniowiecznej Europy Kościół miał nadrzędną władzę. Jego wyryte w kamieniu przykazania i hymny, głoszone przez doliny i góry, przenikały życie wiernych. W tym teatrze wiary i oddania małżeństwo było nie tylko paktem między dwiema osobami, ale także świętym sakramentem, zjednoczeniem dwóch dusz pod boskim błogosławieństwem. Ale scena dla tej świętej ceremonii była niezmiennie określona. Święta ziemia Kościoła. Niezależnie od tego, czy w zaśnieżonych rozległościach Norwegii, czy na słonecznych plażach Sycylii, zakaz był jasny i absolutny. Małżeństwa poza terenem kościelnym były uznawane za atak na wiarę, skazę na duszy zaangażowanych osób. W sercu nocy poświęconej miłości i zjednoczeniu nowożeńcy stali już w cieniu przekroczenia, jeśli nie złożyli swoich ślubów w obecności Boga w murach Kościoła. Święty czas. Upływ czasu w dawnych czasach opierał się nie tylko na wschodach i zachodach słońca. Był to skomplikowany splot z wiarą, gdzie każdy święty moment wyznaczał rytm codzienności. W centrum tego świętego czasu stały Wielki Post i Adwent jako okresy wycofania się, refleksji i wyrzeczeń. W surowej zimie Krakowa lub w palącym upale Sewilli były to chwile introspekcji, a nie zabawy. W tych świętych czasach radości związane z małżeństwem, świętowanie i dopełnienie były uznawane za naruszenie ducha ofiary i wycofania się. Surowa cisza tych sezonów nie powinna była być przerywana śmiechem weselnych gości, ani westchnieniami nowożeńców. Dlatego każde planowane na czas Wielkiego Postu lub Adwentu wesele było odkładane, a noc poślubna musiała czekać, aż nadejdzie odpowiedni czas. Noc bez tajemnic. Mrok nocy poślubnej nie krył w tamtym czasie żadnych tajemnic. Zamiast tego oświetlał rytuał, który dla współczesnych wydałby się wręcz inwazyjny. Prywatność, luksus, który dziś uznajemy za coś oczywistego, była wtedy obcym pojęciem, zwłaszcza gdy chodziło o dopełnienie małżeństwa. W sercu Paryża lub na falistych wzgórzach Yorkshire noc poślubna była widowiskiem dla wybranej publiczności.
Wyobraźcie sobie świeżo poślubioną parę, której oczy wciąż błyszczą radością z uroczystości, teraz pod czujnym okiem świadków. Ci cisi obserwatorzy byli tam, aby potwierdzić dopełnienie małżeństwa, aby upewnić się, że zjednoczenie zostało w pełni dokonane. Noc, na którą tak długo czekano, zamieniała się więc w dziwne widowisko, mieszankę lęku i oczekiwania, rozgrywaną pod ciekawskimi spojrzeniami innych. Intymność była wówczas zakazaną rozkoszą. Miłość musiała być widoczna i potwierdzona, a nie tylko odczuwana. Zakazana miłość. W czasach, gdy miłość często była luksusem, a nie koniecznością, małżeństwa były głównie strategicznymi sojuszami, porozumieniami między dwiema rodzinami dla wzajemnych korzyści. Ręce złożone na ołtarzu nie były symbolami wiecznej miłości, lecz pieczęciami kontraktu, połączeniem dwóch majątków. Jednak w ludzkim sercu pasja rozkwita nawet na najbardziej nieprzyjaznej glebie. Sekretne miłości, obietnice wyszeptane w blasku księżyca, ukradkowe spojrzenia na uroczystościach. Wszystkie były zakazane, naruszające normy i prawa. Od słonecznych plaż Grecji po tajemnicze mgły szkockich wyżyn, tajemna pasja płonęła jaśniej, ponieważ była zakazana. Noc poślubna, zamiast być chwilą świętowania miłości, mogła stać się sceną smutku i rezygnacji dla tych, których serce należało do innej osoby. Zakazane oczekiwanie. Zimno przed burzą, oczekiwanie, które poprzedza wschód słońca, strach przed nadejściem ukochanego, to wszystko są oczekiwania, które dodają życiu pikanterii. Jednak w średniowieczu istniało oczekiwanie, które było surowo zakazane. Radość z cielesnej miłości przed ślubem. Na wzgórzach Bath czy na kanałach Wenecji dziewictwo przed ślubem było skarbem do strzeżenia. Nie było miejsca na badanie intymności, zanim święte śluby nie zostały złożone przy ołtarzu. Noc poślubna była bramą do nowego świata radości i odkryć, ale brama pozostawała szczelnie zamknięta, dopóki słowa nie zostały wypowiedziane, a pierścienie wymienione. Niechciana bliskość. Średniowiecze ze swoją siecią pokrewieństw i rodowodów miało surowe zasady dotyczące tego, kogo można kochać, a kogo nie. Pokrewieństwo krwi było nieprzekraczalną przeszkodą w małżeństwie, nawet jeśli istniała miłość. W salach balowych Wersalu czy w tawernach Monachium kochanie niewłaściwej osoby mogło doprowadzić do skandalu. Czy to kuzyni, wujowie, mleczne rodzeństwo, związki między bliskimi krewnymi były tabu traktowane z pogardą i odrazą. Noc poślubna mogła zamienić się w scenariusz grozy i obrzydzenia, jeśli odkryto takie pokrewieństwo. Tak więc nawet wśród miłości i świętowania cień tabu wisiał nad głowami zakochanych, dodając mieszance odrobinę niebezpieczeństwa.
Panowanie boskości. W skomplikowanej tkaninie średniowiecznego życia boskość była złotą nicią, która przenikała wszystko. Wiara kształtowała życie i śmierć, miłość i wojnę, radość i ból. Pośród całego tego religijnego zapału Kościół odgrywał dominującą rolę, a jego prawa były rytmem, do którego tańczyli wszyscy. Od rustykalnej Irlandii po bogate sułtanaty Andaluzji boskość była niepodważalna. Małżeństwo było szczególnie obszarem, w którym wola Kościoła była absolutna. Związki były uświęcone przez Kościół, a śluby składane w obecności duchownego. Jednak małżeństwo bez błogosławieństwa Kościoła było uważane za nieważne i nieprawomocne. Tak więc noc poślubna takiej pary byłaby uznana za grzeszną, a ich miłość sprowadzona do upadku w oczach wiary. Interwencja państwa. Podczas gdy Kościół rządził duchowością, średniowieczne państwo panowało nad sprawami świeckimi. Prawa i rozporządzenia, opłaty i podatki regulowały codzienne życie. Od tętniącego życiem serca Londynu po spokojny klasztor w szwajcarskich Alpach prawo było na porządku dziennym. Małżeństwa w tym scenariuszu nie były tylko kwestią miłości lub wiary, ale także prawa. Związki były legalizowane przez państwo, a jego pieczęć zgody była tak samo ważna jak błogosławieństwo Kościoła. Małżeństwo, które nie zostało uznane przez państwo, było uważane za nielegalne. Noc poślubna w takim związku byłaby splamiona nielegalnością, a ich miłość wyzwaniem nie tylko dla społeczeństwa, ale także dla prawa państwowego. Gra klas. Średniowieczne społeczeństwo było skomplikowaną tkaniną klas i hierarchii. Każda osoba, każda rodzina miała przypisane miejsce w tym złożonym społecznym tańcu. Od marmurowych korytarzy rzymskich pałaców po zielone pola Kentu, klasa społeczna determinowała los jednostki. Małżeństwa w tym sztywnym systemie były często grami o władzę i pozycję. Związki były zawierane, aby umocnić sojusze, wzmocnić linię i podnieść status. Małżeństwo między różnymi klasami, szczególnie gdy panna młoda pochodziła z niższej klasy, było uważane za skandaliczne. Noc poślubna, choć była świętowaniem miłości, mogła być również smutnym przypomnieniem o społecznych barierach, z którymi para musiała się zmierzyć. Kwestia zgody. Wolność wyboru, prawo do powiedzenia tak lub nie, to coś, co dziś uważamy za podstawowe. Jednak w średniowiecznym społeczeństwie zgoda nie zawsze była kwestią osobistego wyboru. Czy to na złotych piaskach Aleksandrii, czy w gęstych lasach Czech, często wola jednostki była podporządkowana interesom rodziny lub państwa. Małżeństwa w tym kontekście były często aranżowane bez zgody nowożeńców. Noc poślubna, zamiast być chwilą miłości i intymności, mogła stać się traumatycznym przeżyciem dla tych, którzy zawarli małżeństwo wbrew swojej woli.
Odmowa dopełnienia małżeństwa mogła jednak mieć poważne konsekwencje i zamienić święto w noc strachu i poddaństwa. Noc poślubna, wydarzenie pełne oczekiwań i emocji, w średniowiecznym społeczeństwie niosło ze sobą szereg zasad i przepisów. Czy moglibyście przestrzegać tych wszystkich reguł? I co myślicie o tym filmie? Zostawcie swój komentarz i nie wychodźcie z tego filmu, zanim nie zostawicie swojego super like. To bardzo pomaga kanałowi. Pozostańcie w pokoju. Niech Bóg was strzeże.